Dzień dobry. Reprezentacja Polski w pierwszych dwóch meczach w Lidze Narodów zdobyła 3 punkty. Wygrana ze Szkocją i porażka z Chorwacją. Tak wyglądało to wrześniowe zgrupowanie ekipy biało-czerwonych, z którego nie jestem zadowolony i uważam, że naprawdę wiele naszej reprezentacji brakuje, w szczególności zaangażowania, ale ten wątek rozwinę w tym materiale, który można powiedzieć, że jest troszeczkę odpowiedzią na pytanie, czego brakuje reprezentacji Polski. Zapraszam do oglądania. Muszę na początku zaznaczyć jedno, zdecydowanie nie było to dobre zgrupowanie dla reprezentacji Polski, bo ani mecz ze Szkocją, ani tym bardziej mecz z Chorwacją myślę, że nie spełnił oczekiwań naprawdę wielu kibiców, ponieważ mam wrażenie, że stworzyło się takie troszeczkę fajne czekanie na tę reprezentację, jak ona się pokaże po Euro 2024, które dało taki promyczek nadziei na przyszłość, że jest szansa na to, że reprezentacja Polski będzie ładnie grała piłką, że będzie rozgrywała, że będzie grała w ten nowoczesny futbol, a nie długą piłką, bezpośrednio, brzydko w pewnych momentach nawet. I faktycznie troszeczkę tej gry otrzymaliśmy, ale to były dosłownie skrawki czasu w tych obu meczach, także myślę, że te oczekiwania kibiców spełnione zdecydowanie nie zostały. Ja szczerze mówiąc, pewnie troszeczkę się łudząc, oczekiwałem wręcz cudów, patrząc na to, jaką jedenastkę wystawił trener Michał Probierz, bo nadal nie mogę w to uwierzyć, że reprezentacja Polski wyszła na oba mecze w takim zestawieniu, że nie miała żadnego stricte defensywnego pomocnika, a naszym najbardziej defensywnym pomocnikiem był Piotr Zieliński, w co, patrząc z perspektywy, nie wiem, jeszcze kilku lat wstecz, było wręcz nie do pomyślenia, a tak się faktycznie stało. Szkoda tylko, że to, przynajmniej moim zdaniem, nie wypaliło i już mówię dlaczego. Pozwólcie, że posłużę się tutaj dosyć ciekawą statystyką, a mianowicie wejścia w trzecią tercję rywala, czyli oczywiście wejścia gdzieś tam w okolice pola karnego szesnastki przeciwnika. I nasi rywale, czyli oczywiście Szkocja i Chorwacja, podczas tych wrześniowych spotkań łącznie w naszą trzecią tercję weszli aż 107 razy. I musicie mieć punkt odniesienia, mianowicie Polska w tych dwóch meczach w trzecią tercję rywala weszła zaledwie 61 razy. To jest przepaść, to jest prawie że dwa razy mniej niż nasi rywale. I przyczyną tego, jaka jest przepaść w tej statystyce, jest moim zdaniem właśnie zdecydowanie środek pola, bo żeby wejść do trzeciej tercji rywala, to trzeba jednak tą drugą linię przejść, a u nas ta druga linia w wielu momentach po prostu nie istniała, była dziurawa w defensywie, bo taki Piotr Zieliński nie wytrzyma, że tak powiem, w cudzysłowie, kolokwialnie troszeczkę mówiąc, całego meczu, grając na szóstce i ciągle trzymając się tej pozycji, bo Piotr Zieliński to jest piłkarz niezwykle mobilny. Z kolei ustawisz tam Bartosza Slisza, ale zostawisz resztę tak samo, to będzie nadal troszeczkę zbyt ofensywnie, bo sam Bartosz Slisz niczego nie zdziała. Moim zdaniem, choć był to pomysł ciekawy i chapeau bas dla trenera Probierza, że próbuje, że testuje te ustawienia, bo pomimo, że mówił, że Liga Narodów nie będzie dla niego poligonem doświadczalnym, to testuje jakieś nowe rzeczy, testuje coś, czego w polskiej piłce byśmy się po prostu nie spodziewali, bo kto się spodziewał, że naszym jedynym, w cudzysłowie, defensywnym pomocnikiem będzie Piotr Zieliński. Mimo wszystko, choć szanuję za próbę, to uważam, że to była próba nieudana i że ona pokazała, że jednak na przyszłość tak nie warto ustawiać naszego zespołu, bo po pierwsze, to naprawdę rodzi dużo problemów przy naszej przeciekającej linii obrony. Ta pomoc defensywna jest bardzo, bardzo ważna. A po drugie, po co w takim razie na zgrupowaniu taki Bartosz Slisz, Kuba Piotrowski, czy Jakub Moder, czy nie wiem, Mateusz Kowalczyk, nawet skoro ci piłkarze troszeczkę są w zasadzie oszukani w pewien sposób, bo nie ma dla nich pozycji tak naprawdę, kiedy zabierzemy tę szóstkę, czy też taką defensywnie ustawioną ósemkę. Dlatego też uważam, że nie powinniśmy na to stawiać w przyszłości, że jednak ten środek pola powinien być w jakiś sposób zabezpieczony, choć i tak jestem zadowolony z tego, jak zabezpieczył go Piotr Zieliński, bo jak patrzyłem na tę jedenastkę na pierwszy rzut oka, myślałem, że będzie dużo gorzej. Mówię to oczywiście o składzie wyjściowym w zasadzie i na Szkocję, i na Chorwację. Skupiając się stricte na meczu z Chorwacją, to było dużo takich momentów, co w meczu ze Szkocją, a klasa rywala moim zdaniem była dużo wyższa w przypadku Chorwacji, aniżeli w przypadku Szkocji. Mianowicie Szkocja, powiedzmy sobie szczerze, to była drużyna, z którą wygrać po prostu musieliśmy, a Chorwacja to jest naprawdę mocny zespół i pokazał to i przekonaliśmy się o tym na własnej skórze. I powiem wam tak, nie mam pretensji do naszych reprezentantów za straconą bramkę. Luka Modric przymierzył fenomenalnie, Luka Modric pokazał jak zawsze swój geniusz i uderzył fantastycznie. Łukasz Skorupski nie miał szans. Nie mam nawet pretensji do Sebastiana Walukiewicza, że faulował w tamtej sytuacji, chociaż mógł tego nie robić, ale to naprawdę to jest najmniejsza rzecz, najmniejszy problem. Nie mam nawet problemu o to, że Robert Lewandowski trafił w poprzeczkę, a nie w bramkę, że były pewne sytuacje, których nie wykorzystaliśmy. Naprawdę to nie jest żaden problem dla mnie. Natomiast problemem dla mnie tej reprezentacji jest brak jakiegokolwiek zaangażowania, jakiejś chęci. Jedynym piłkarzem, który to pokazał, był Nikola Zalewski. Ja przypominam, że Nikola Zalewski nawet na terytorium Polski się nie urodził, wychował się we Włoszech. No to o czym my tutaj mówimy? Nie ma tej walki za barwy ojczyste, za kadrę narodową. No uważam, że to jest spore wyróżnienie dla piłkarzy. Jak chociażby słyszę wypowiedź Jakuba Błaszczykowskiego, że on najbardziej w reprezentacji Polski lubił to, że może reprezentować swój kraj, no to oczekiwałbym od innych piłkarzy, że mają podobne podejście, że dla nich to jest swego rodzaju wyróżnienie. A my tak, tracimy bramkę w pierwszych kilku minutach drugiej połowy. Tak jak mówię, nie mam o to żadnych pretensji, ale można by było wtedy, nie mówię, że od razu jeszcze w tej 50 którejś minucie, ale tak powiedzmy w 70 ruszyć do pressingu. I co robi reprezentacja Polski? Ten mecz wyglądał tak, gdyby reprezentacja Polski prowadziła 1-0 i to Chorwacja musiała odrabiać wynik, a nie my. No to jest kuriozum, to jest absolutne kuriozum. Nie może być tak, że nasi reprezentanci nie wychodzą w ogóle do wysokiego pressingu, że Karol Świderski, który po coś się na tym boisku pojawił, człapie tak samo jak Robert Lewandowski w ostatnich minutach, chociaż nawet Robert Lewandowski, można mieć do niego wiele pretensji w tym meczu, bo faktycznie tego człapania, chodzenia po boisku było bardzo, bardzo dużo, ale on nawet wykonał kilka takich momentów, że starał się podbudować jakoś tą reprezentację, ruszyć, czy to do Liwakowicza, czy do Sutalo, gdzieś tam trochę podostrzyć grę. No tylko to nic nie dawało, bo reszta reprezentacji miała to zupełnie, zupełnie gdzieś. I pojawił się na boisku Frankowski, to się starał, ale pojawił się na boisku Piotrowski, który, ja nie wiem, to taka mowa ciała i też pewne takie sytuacje, nie tylko stricte piłkarskie, pokazują, jakie ktoś ma zaangażowanie. I właśnie Kuba Piotrowski pokazał, że jego zaangażowanie jest na poziomie 0, a może nawet na -1, a nie jednak na parterze, tylko na -1, bo kiedy była taka sytuacja, że bodajże odkopnął piłkę lekko Kuba Piotrowski albo poszedł po nią, gdzie ona była kilkanaście metrów od niego, gdy no, było 0-1 i to było już ostatnie minuty tego meczu. Wtedy Nikola Zalewski go, mówiąc krótko, opieprzył za to, co zrobił, no i po tę piłkę pobiegł, a nie sobie poszedł. Przypominam, że Kuba Piotrowski był na boisku od końcówki meczu, a Nikola Zalewski od pierwszej minuty. Także zaangażowanie, tu jest największy problem. Zaangażowanie, może też taka ambicja, bo to może wynikać z tego. I powiem tak, gdybym był piłkarzem i miałbym w dupie, tylko że to bardziej w klubie, no to też bym prawdopodobnie ostatnie 15 minut przeczłapał, bo i tak zaraz mam pewnie z dzień, dwa wolnego po reprezentacji, no i potem wracam spokojnie do rozgrywek, do klubu, gram, no ale nie, <laughs> zacznijmy od tego, że piłkarzem nie jestem, ale no, oczekiwałbym jednak w barwach narodowych jakiegoś takiej dumy właśnie za reprezentowanie tych barw, a tego absolutnie nie widziałem.
Za mecz z Chorwacją nie chcę nawet wystawiać jakichś indywidualnych ocen, bo nie miałoby to zbytnio sensu. Wszystkich w cudzysłowie za ten mecz rugam, <laughs> poza oczywiście Nikolą Zalewskim. Tak, Nikola Zalewski potwierdził swoją jakość. To, co zrobił ze Szkocją, było fenomenalne, to, co zrobił z Chorwacją, było również świetne, bo walczył, zaangażował się w tę grę, starał się, naprawdę się starał, biegał po całej lewej stronie, schodził też często do środka i pomagał swoim kolegom. No, mamy tutaj naprawdę wielkiego piłkarza, który jest też oddany właśnie za tę drużynę i wydaje mi się, że to jest jego też największy plus, bo to wybija go gdzieś ponad resztę zawodników, a reszty nie ma co oceniać. No tutaj, nie wiem, no Bogusz bardzo słabo. Może tak, wszyscy słabo, Bogusz bardzo słabo. Tak, Zalewski jedyny, który gdzieś tam się starał i nie można powiedzieć, że zagrał słabo. Poza tym obrońcy, Bednarek słabo, Walukiewicz słabo, Dawidowicz słabo, Slisz słabo, Kuba Moder bardzo słabo, Kamiński bardzo słabo, Frankowski w sumie średnio, to może jednak nie wszyscy słabo, <laughs> może jednak nie wszyscy słabo, ale jestem rozczarowany, naprawdę jestem poważnie rozczarowany tym meczem, ale przede wszystkim brakiem zaangażowania po stronie reprezentacji. No to co dalej w takim razie? Wniosków kilka po tym zgrupowaniu, więc tak, Mateusz Bogusz nie przeszedł pomyślnie weryfikacji tego, że jednak MLS to jest dużo niższy poziom niż piłka reprezentacyjna, to znaczy na początku myślałem, że faktycznie dobrze wypadnie, bo się starał, bo pokazał jakieś tam jedno, dwa dobre zagrania, ale później wszystko w zasadzie ze stratą. Kolejna rzecz, Kuba Moder, jeżeli nie będzie grał, jest absolutnie, mówiąc kolokwialnie, niegrywalny w reprezentacji Polski. Kolejny wniosek, trzeba coś pozmieniać w defensywie, bo nie da się grać z taką defensywą, która doprowadza do tylu sytuacji, bo przypominam, że Chorwacja czy Szkocja nawet miały jeszcze te drużyny troszkę więcej sytuacji niż padło bramek, troszkę z przymrużeniem oka. Poza tym tak, na pewno nad wahadłami bym jednak nie kombinował i dawał Frankowskiego i Zalewskiego. A w ataku nie mamy w tym momencie dobrego partnera dla Roberta Lewandowskiego. Każdy dosłownie z napastników, no w sumie nawet nie dla Lewandowskiego, każdy z napastników reprezentacji Polski, nawet włącznie z Lewandowskim. No wszyscy oblali te egzaminy, te sprawdziany, więc no jest średnio. Poza tym tak, na pewno wariant bez typowej szóstki odpada w przypadku naszej gry trójką obrońców. No i poza tym to Szymański na plus, Urbański gorsze zgrupowanie niż to w okolicach Euro, natomiast no, też nie można go jakoś bardzo ganić za jego występy, to jest wciąż wielki talent i pokazał, że drzemie w nim ogromny potencjał. Natomiast dajcie znać wy, co waszym zdaniem powinien poprawić trener Michał Probierz, co uważacie na temat tego zgrupowania reprezentacji Polski i tak nawet stricte na temat meczu z Chorwacją. Chętnie poczytam, podyskutuję.
Na dziś to tyle. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć.